No kochani, ja chyba nadal jeszcze się nie, <laughs> nie ogarnęłam po tych przeżyciach, po tych emocjach. Hmm, chciałam Wam powiedzieć parę słów, jak tam było, jak to jest zorganizowane wszystko i tak dalej. Cofnęłam sobie mecz Huberta też, żeby zobaczyć, <clears throat> czy gdzieś tam mnie widać z tą, <laughs> jak wymachuję tą flagą, jak jakaś pieprznięta. No, powiem Wam, że tak, yy, w, będę mówiła oczywiście o Cincinnati i o tym turnieju. Nie wiem, jak jest na innych, bo jeszcze nie byłam. Mam nadzieję, że, że gdzieś uda się pojechać. Tam y, są dwa główne korty, y, na których się odbywają mecze, takie te, te, te ważniejsze, y, zawodników z pierwszej dziesiątki, czy tam z pierwszej dwudziestki i tak dalej. Jest kort Grandstand, który jest mniejszy, i kort y, Center, Center Court. No i my zrobiłyśmy oczywiście błąd, ale wiadomo, na błędach człowiek się uczy. Kupiłyśmy bilety. O, jest, zaczyna się. <clears throat> No, widać mnie tam, idę z tyłu.
W Cincinnati z dwudziestominutowym opóźnieniem rozpocznie się mecz ćwierćfinałowy turnieju Cincinnati Open pomiędzy
Macham flagą jak pieprznięta.
Hurkaczem a nierozstawionym Francesem Tiafoe.
Mm, a właśnie, a propos flagi po, powyżej osiemnaście na osiemnaście inczy y, są niedozwolone. Y, muszą być mniejsze.
Się rozpadało.
Nie można wymachiwać flagami i tam się cieszyć i tak dalej, i tam tańcować podczas gry oczywiście. Można tylko wywieszać flagi, czy tam rozwinąć flagę, jak jest przerwa.
Widzimy, jak wygląda
Teraz widać, słuchajcie, cały ten, ten, no, cały ten, całe te korty, no, super zorganizowane, przepięknie, naprawdę wszystko czyściutkie, łazienki i tak dalej, no, te wszystkie bary, najróżniejszego rodzaju mm, mm, bary z jedzeniem, można było nawet sushi sobie kupić, nie wiem, czy tam meksykańskie, czy, czy, czy no, pierogów nie było, polskiego jedzenia nie było akurat, ale, ale, o, idę chyba znowu tutaj, nie wiem. A, nie, tu macham oczywiście flagą.
Dzisiaj w tym spotkaniu
A tu Nusia siedziała zaraz.
większe szanse
E, także super zorganizowane, super miejsce. Te korty nie są wcale aż takie duże. Na zdjęciach to wygląda, jakbyśmy byli bardzo daleko, a tak naprawdę w rzeczywistości my byliśmy bardzo blisko, szczególnie na meczu Huberta. Hubert grał na tym mniejszym korcie Grandstand. E, akurat ten mecz.
Także no, byliśmy bardzo blisko, naprawdę bardzo blisko. Iga, Iga, słuchajcie, wydaje się yy, dużo taka jakby, nie wiem, jak to nazwać, większa na żywo. W sensie, no tak jak się spojrzy na przykład na jej nogi, na te udo i tak dalej, to w telewizji tak tego nie widać, a na żywo jednak widać, że te, ona ma takie udo porządne. Zresztą ona jest wyższa ode mnie, czego też jakby nie widać, tak? A już Sabalenka, na Sabalenki mecz poszliśmy też na końcówkę, bo wcześniej chyba Iga właśnie grała jakoś tak, czy mniej więcej te, te mecze się chyba nałożyły. <clears throat> Także Sabalenka, no to kawał baby, no i, i, i drze mordę y, po swojemu. Y, super miejsce, super zorganizowane, korty nie są bardzo duże, więc naprawdę gdziekolwiek by się nie kupiło bilet, to jest się tak naprawdę blisko tego, tego meczu i, i nie trzeba, nie wiem, lornetki, żeby <laughs> zawodnika zobaczyć dobrze. Jaki my zrobiłyśmy błąd? Zrobiłyśmy błąd taki, że kupiłyśmy bilety z miesiąc temu, czy tam, nie wiem, z półtora miesiąca temu i yy, tak sobie wykalkulowałam, no bo nie ma czegoś takiego, że kupuje się bilet na Igę Świątek. Kupujesz po prostu bilet na daną sesję. Może być morning session, może być night, może być night session, na, <clears throat> może być na kwalifikacje, może być na pierwszą rundę i tak dalej. My kupiłyśmy bilety, tak przypuszczając, że Iga dojdzie do ćwierćfinału. Kupiłyśmy bilety na night session, na ćwierćfinał. I w tamtym roku tak właśnie było. Iga grała w, na, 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 doszła do ćwierćfinału, grała w night session. A w tym roku my już byliśmy w hotelu, w, tam w Cincinnati. O, jeszcze ciekawostka, te korty i całe to, całe tam, całe to miejsce, to się nazywa niby Cincinnati, że to Cincinnati, Cincinnati, to wcale nie jest w Cincinnati, tylko to jest mniej więcej jakieś czterdzieści pięć minut drogi od Cincinnati w miejscowości Mason. My miałyśmy hotel mniej więcej pomiędzy, między Cincinnati a tym Mason, także jak wyjeżdżałyśmy z hotelu, to miałyśmy siedemnaście minut do, do tych kortów. Kupiłyśmy bilety na Igę, chciałyśmy, żeby, no po prostu liczyłyśmy na to, że ona będzie w night session, w quarterfinals. Okazało się w piątek wieczorem, jak już siedziałyśmy w hotelu, szykowałyśmy się do spania, że Iga będzie grała w morning session, więc <clears throat> szybko od razu następne bilety. Tak naprawdę wszystkie bilety kupiłyśmy cztery, yy, no bo tak wyszło, zapłaciłyśmy osiemset, około osiemset dolarów, bo właśnie wybierałyśmy jakieś te miejscówki, my miałyśmy rząd trzysta, trzysta jeden, <clears throat> czyli to nie było bardzo wysoko, ale też nie było zaraz w tych pierwszych.
Ale tak naprawdę, słuchajcie, tam, nie wiem jak jest w innych, tam Wimbledon i tak dalej, U S Open yy, czy Miami, nie wiem jak jest. Tutaj jak przechodzisz przez pierwszą bramkę i skanują ci bilet i jesteś już na terenie tego, tego obiektu, to później już dalej w ogóle nie patrzą, czy ty masz bilet na grandstand, czy ty masz bilet na center court i w ogóle jakie miejsca. No chyba że chcesz usiąść tutaj w tych, w tych niższych, przy samym korcie, tutaj.
Moment później muszą zagrać panie
O, jak chcesz tutaj usiąść,
dopiero później na centralny wyjdą
tu, w tych, no to wtedy <clears throat> sprawdzają i nie wpuszczają. Ale tutaj, a to na, to na przykład tutaj, tutaj jak chodziłam sobie po tym, to jest bardzo blisko, bardzo blisko, naprawdę.
pięćdziesiąt.
To tak się wydaje, że to nie wiadomo jak, jak daleko. Yy, także później już w ogóle nie sprawdzają ci biletów, gdzie, co, możesz iść na grandstand, na Sabalenkę, na, nie wiem, whatever.
Liczymy na
No Alcaraz, akurat Alcaraz też chcieliśmy zobaczyć, odpadł wcześniej. Także no błąd niesamowity. Druga sprawa, jak się kupuje, jak są te wcześniejsze dni, jeszcze przed ćwierćfinałami i, i można kupić sobie najtańszy bilet gdzieś tam na, na morning session i co ważne, można zobaczyć treningi <clears throat> Igi, Huberta. Tam jest dużo tych kortów, takie, no te akurat dwa są takie większe, gdzie jest ta widownia i tak dalej, miejsca. Ale jest dużo kortów innych i oni tam sobie trenują, można tam iść. Z tego, co słyszałam od zaufanego faceta, Hubi jest taki, że zawsze podejdzie, przybije piątkę, podpisze tam czapkę, czy, czy piłkę, czy koszulkę. Iga kilka lat temu jeszcze tak, teraz już nawet jak się jest na treningu, ogląda się jej trening i ona widzi, że to Polacy i tak dalej, już podobno nie podchodzi. Nie wiem, czy to sodówka uderzyła do głowy, czy <clears throat> bardziej po prostu jest skoncentrowana na grze i, i taka sfokusowana tylko na, po prostu na grę, na trening. Nie chce się rozpraszać. Eee, także tak, można, no to my, my w sobotę byłyśmy właśnie na meczu Igi, byłyśmy na meczu Hubiego, widziałyśmy trochę mecz Sabalenki. Ja byłam, słuchajcie, tak ogólnie pod, podniecona tym wszystkim, co tam się dzieje i, i tą atmosferą i tym, tym w ogóle, że tam jestem. Ja musiałam, ja okulary zdejmowałam i sobie myślałam, Boże, czy ja naprawdę tu jestem. No nie, druga sprawa jest taka, że ja też yy, odkąd wyszłam z tej deprechy i, i żyję tak na, na, na pełnych obrotach, to też te emocje, i może też dlatego, że nie piję alkoholu już prawie dwa lata, yy, te emocje, które ja przeżywam są, tak zauważyłam, dużo bardziej ten wachlarz emocji jest taki większy. Czyli kiedyś coś, co było dla mnie fajne, to teraz jest dla mnie mega super zajebiste, tak? Może też dlatego, a druga sprawa, no ja zawsze byłam fanką tenisa i ja nigdy nawet w snach nie marzyłam o tym, żeby na takim e, turnieju być i to widzieć tak z bliska i, i tych ludzi, tą atmosferę, to wszystko, no, no dla mnie to było mega przeżycie.
Zaczyna znowu.
I co jeszcze miałam powiedzieć, bo teraz się zacięłam. Jezu, nie wiem. No w każdym razie super zorganizowane, bardzo fajne miejsce. Już mi się wyświetlają oczywiście reklamy biletów na, na U S Open, ale no tam w Nowym Jorku wiadomo, jest, są... Polaków było, słuchajcie, bardzo dużo. Dużo właśnie było, a na, megu, na meczu Igi też mnie pokazali, słuchajcie, na tym dużym telebimie, jak tam wywijałam z flagą, tylko już z taką dużą flagą, nie, nie z tą małą, tam w której przerwa była jakaś między gemami.
Wiesz, to nie
Dużo było Polaków i co zauważyłam, właściwie tylko Polacy tak jakby pokazują tą polskość, tak?
sytuacja dla
Czyli że mają te koszulki, mają jakieś czapeczki, flagi i tak dalej. Amerykanie, no nie widziałam tam nikogo z amerykańską flagą. No oczywiście można się zastanawiać, z czego to wynika. Pewnie z tego, że, że każdy sukces polskiego zawodnika, po prostu każdy chce się z tym jakoś um, utożsamiać i,
znakomitej piosenki Prince'a.
i po prostu patrzę, gdzie ja stoję.
Czy jest ktoś, kto nie zna tej, tego utworu?
No mniej więcej chyba tak to z tego wynika, że, że Polacy tak po prostu przez to, że, ten, że byliśmy tak tłamszeni w, gdzieś tam w naszej historii i tak dalej, to każdy sukces staramy się bardzo <clears throat> celebrować, pokazywać, jak to my jesteśmy polscy. Ale na przykład obok nas, jak był mecz z Andriejewą, Igi, siedzia, siedzieli Rosjanie i jak tam właśnie pokazali mnie na tym telebimie, to pionę zbijali, tam wszyscy brawo bili, <laughs> no bo to, no nie wiem, bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie. No i to i to chyba tyle moich przemyśleń. Trzymajcie się, do następnego.